Cześć, siemano, witamy Was w kolejnym odcineczku. Jedziemy z kolejną zasiadką. Jedziemy z kolejnymi rybkami. E, spontaniczny, szybki wypad. Mamy dzisiaj osiemnastego, osiemnastego lipca, jest niedziela. No, postanowiliśmy, że nie będziemy spędzać niedzieli w domu, bo na początku były takie plany, a postanowiliśmy zrobić sobie obiad nad wodą. No a jeżeli nad wodę, no to wędki. Jeżeli wędki, no to cała rodzinka, jest szwagierka. Tam z tyłu Patrycja z dzieciakami już sobie siedzą przy stoliku. Ja się biorę za rozkładanie wędek. Eee, pelecik już tam mam wstępnie namoczony. Dzisiaj będę szkolił dalej metodę. Jeden podajnik większy, drugi mniejszy. No ale co tu dużo gadać. Nie ma co w sumie gadać. Zapraszam Was do oglądania. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Odpalamy. No tak, jako że dzisiaj będziemy szkolili sobie dalej metodę. Namieszałem sobie feeder bite'a. I co tu mamy namieszane? Biały robaczek, pelecik dwa milimetry, kiełbaskę dwa milimetry i fish meal sweet. To będzie szło do podajników. Nie nęcę, nie kombinuję, wrzucam zestawy i czekam po prostu. Mówię, szybki, spontaniczny wypad. Nic nie kombinowałem, miałem nawet białych robaków, nie? A jak to wygląda, też Wam pokazuję. No, tutaj macie te dwa rodzaje tego peleciku. Czerwony jasny, yy, czerwony kiełbaska, ten biały. No już wodę w całą... O nie, w sumie fajnie się klei. No w takiej postaci to poleci do podajnika. No i zobaczymy, czy się coś tam wydłubie z tej wody tutaj. A rybki tutaj są konkretne. Na pierwszą wędkę, na pierwszą wędkę z tym większym podajnikiem strzelimy jakąś truskaweczkę. Może jakiegoś amurka się tutaj będziemy spodziewali, no zobaczymy. No na pierwszą wędkę truskawka, a na drugą w sumie jeszcze się nad nie zastanawiałem. Dobra, kijki mamy już pozarzucane. Miejscówka znana. Czekamy na branie. Zobaczcie, pies, który je arbuza, nie uwierzycie. O. Normalnie wcina.
Dobra.
Roki.
Zostawcie potem.
Dobre? Dobry arbuz? Normalnie kurwa arbuza, ty. Nie, w dupce arbuza. <laughs> No nie no, karmy nie, arbuza je. O, <laughs> co odwróci? No dobra, smacznego. No i pierwsze branko.
Idę po
No, karpik prawdopodobnie, ale dobrze, że przyjechał, bo ja nie słyszałem za cholerę, nie? Jedzie, mówię, <laughs> co jedzie? No zobaczymy na którą kulkę, bo na tej, co miałem? Ty wiesz co tu się sprawdziło? Ten ten. Dynamit znowu.
Dynamit.
No chyba na tej wędce akurat dynamit jest, no.
Ale na metodę masz?
No obydwie mam na metodę, kurwa.
O, proszę. <laughs>
Obydwie mam na metodę. Bo nie mam koszyczków. <laughs> Dobra. Tak. Karp, karp. Roki!
Podrapam chyba ją.
No przestań ty!
Podrapam.
Patrz co on robi, kurwa, no chłopie głupi pies, ty. Poszedł.
Odpiął się.
Odbiór.
Druga jedzie.
Nie, nie, to wykupiłem.
Myju, myju. Uważaj, żeby ci się nie zepsuł.
Jest dosyć głęboko, więc tak w miarę mocno to ubiję.
No, żeby doleciało do dna, nie?
Żeby doleciało dokładnie, żeby się nie rozpadło, kurwa, przypadkiem, a wymieszałem też to z zanętą. Kula. Truskawka w środku. Przypon długi, no ale nie robiłem nic, nic innego. To co miałem tam na drabince tak zostało. No ale efekty są, bo brania są, więc zdaję egzamin.
Ja to ja.
Puścił.
Puścił? Pnij pan.
Oj, ta jest rybka jakaś. Mamy branko na kuleczkę proteinową. Zobaczymy, co się tam uwiesiło.
Mama, a ja idę do domu.
A, coś tam walczy. Jakiś kaperek prawdopodobnie. Ta, jest jakaś miniaturka. Nie będę nawet wyciągał maty ani niczego. O, odepnę rybkę w wodzie. A, taki pełny. Waleczny tam, kurde, wybierał żyłę z kołowrotka jak szalony, nie? W sumie <laughs> druga rybka, jedną zerwał Roki, bo chciał ją tam <laughs> zeżreć. Dwa branka, powiem w sumie atomowe, ale prawdopodobnie za mały haczyk na takie wielkie ryby. Leć do wody. Mua. Ha.
Zaraz.
Powiedział, popłynął.
Ten wujek popłynął Loki.
Co za Roki? Gdzie on jest?
Nie wiem. Gdzie on jest? A!
A widzę go.
Ja też widzę.
Wracaj tu, Roki!
Wracaj tu, Loki! On zaraz cię utopi. Utopi. Co? I za chwilę tu wyskoczą. Co? Nie! Nie. Chodź już.
Nie, nie tak łatwo, co?
No. Już?
Tutaj ciągnie rybkę, o. Jest. No, zobacz. Oj, ty. Zobacz, no jest, zobacz jaka wzdręga duża, ty. Zobacz jaka duża wzdręga.
Ja pom pomagam Mile.
No. Zobaczcie, jaka piękna wzdręga się uwieziła. Milenka ją wyholowała. Dałem jej pociągnąć za skrzelo złapana, no niestety. No ale kulkę na pewno chciała pożreć. Zobaczcie. <laughs> Pies sobie sam chodzi popływać normalnie. <laughs>
Tata!
Piękna wzdręga, zwracamy jej wolność.
Tak, słuchajcie, kilka rybek udało się złowić, kilka małych karpików. Dwa brania w sumie spudłowane, nie wiem, o co dzisiaj chodzi, ale są same pudła. Był tutaj u nas Krzychu w odwiedziny na chwilkę, bo niestety, ale dzisiaj jesteśmy osobno. Krzychu był na innej miejscówce, ja na innej. No ale tak wyszło. Pora, pora coś w końcu zjeść. Powiem wam tak, jeżeli ktoś zastanawiał się kiedyś, co można zjeść nad wodą, no to no można zjeść wszystko. Można zjeść grilla, no ale czy grill nie jest nudny? Pewnie, że jest nudny. Chodźcie, zobaczcie, co my tam robimy. Buniunia nam tu smaży kiełbaskę. Podsmażymy kiełbachę.
A ja.
Tutaj mamy ziemniaczki i
Fasolka szparagowa z masełkiem.
I fasolka szparagowa.
fasolka szparagowa z masełkiem, bułka tarta i klasa. Do tego będzie jajeczko, kefirek. Dzieciaki już jadły, teraz zostało tylko dla nas. No i słuchajcie, jedzonko mamy gotowe. Tak jak mówiliśmy, talerz wygląda przepięknie.
Ja chciałam.
Buniunia nam tu zrobiła fasoleczkę szparagową na masełku. Ziemniaczki z koperkiem, jajo sadzone na kiełbasce. No i do tego wszystkiego oczywiście kefirek.
Brałam to.
Nie macie smaka?
Ja to sama przyniosłam.
Coś się sypie z tej strony.
Mmm, smaczne.
Nie chcesz soli?
O.
Smacznego.
Smacznego, tato.
Smacznego.
Buniunia tu pochłania.
A ja nie mam. A ja nie mam.
To dziś, dzisiaj nie rybka.
Mm.
A ja nie mam.
Jak dziubek?
Mega.
Mega, nie?
Mm. No.
No, po, podgoń kefirkiem, podgoń kefirkiem.
Wiadome.
<laughs>
Wiadome, bo ja robiłam.
Co?
Ja nie będę jadła.
Pomagałam ci. Wiadomo, bo ja robiłam.
O.
No.
Tak, słuchajcie, no jest już wieczór, mamy godzinę prawie dziewiętnastą, jedziemy do domku. Pyszny obiadek sobie zjedliśmy. Mam nadzieję, że film wam się podobał. No zachęcam was do subskrybowania, komentowania, do pozostawiania łapek w górę, jeżeli się podobało. Zostańcie z nami na dłużej. Widzimy się nad wodą. Do zobaczenia, do zobaczenia, siemanko.